Jeśli nie włączyłeś dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia, kolejnym sposobem, aby łatwo nas znaleźć, jest wpisanie znaku małpa kryminalne wiadomości, tak jak na ekranie. Zapraszam Was także do subskrypcji kanału Polskie Wiadomości. Link znajduje się w opisie. czwartego lipca funkcjonariusze Straży Granicznej we Wrocławiu podczas wykonywania czynności służbowych na terenie powiatu wrocławskiego skontrolowali dwa samochody osobowe na polskich tablicach rejestracyjnych zmierzające w kierunku granicy. Za kierownicami pojazdów siedzieli obywatele Ukrainy, którzy przewozili dziesięciu nielegalnych migrantów pochodzących z Somalii. Przeprowadzone przez Straż Graniczną kontrole wykazały, że cudzoziemcy nie posiadali żadnych dokumentów uprawniających ich do legalnego pobytu na terytorium Polski. W związku z tym Somalijczycy zostali zatrzymani pod zarzutem usiłowania przekroczenia granicy wbrew obowiązującym przepisom. Wszczęto wobec nich postępowania w sprawie zobowiązania do powrotu do kraju pochodzenia. Do czasu zakończenia tych procedur ośmiu pełnoletnich mężczyzn objęto dozorem Straży Granicznej, natomiast dwóch siedemnastolatków umieszczono w jednym z wrocławskich ośrodków opiekuńczo-wychowawczych. Obywatele Ukrainy, którzy przewozili nielegalnych migrantów, zostali zatrzymani pod zarzutem udzielenia pomocy w usiłowaniu przekroczenia granicy z Polski do Niemiec. Mężczyźni usłyszeli zarzuty, do których się przyznali. Na wniosek prokuratury sąd zastosował wobec nich trzymiesięczny areszt tymczasowy. Jednocześnie ze względu na lekceważący stosunek do obowiązującego w Polsce porządku prawnego oraz w celu ochrony bezpieczeństwa, funkcjonariusze Straży Granicznej wszczęli wobec Ukraińców postępowania o zobowiązaniu ich do powrotu do kraju pochodzenia. Za zarzucane czyny obywatelom Ukrainy grozi kara pozbawienia wolności do ośmiu lat. W mediach społecznościowych na profilu o nazwie Myślozbir na platformie X opublikowano nagranie przedstawiające grupę imigrantów forsujących polsko-białoruską granicę. Na filmie widać, jak przy użyciu lewarka osoby te rozginają bariery ochronne, a następnie z drabiną przedostają się na terytorium Polski. Autor wpisu sugeruje, że takie incydenty mają miejsce każdego dnia, a polscy aktywiści lewicowi pomagają imigrantom w rozprowadzaniu ich po kraju. W odpowiedzi na tego typu zdarzenia Straż Graniczna podjęła kroki mające na celu wzmocnienie ochrony granicy państwowej. Dzisiaj podpisano umowę dotyczącą modernizacji zabezpieczenia granicy na odcinku lądowym z Republiką Białorusi w zakresie bariery elektronicznej. Przedmiotem umowy jest zwiększenie skuteczności istniejącego elektronicznego systemu ochrony granicy poprzez instalację dodatkowych kamer i lamp oświetlających teren oraz wdrożenie systemu automatycznej weryfikacji alarmów. Wykonawcą projektu będzie firma Telbud, a zakontraktowana kwota na realizację wszystkich zaplanowanych prac wynosi ponad sto dwadzieścia pięć milionów złotych. Termin ukończenia modernizacji wyznaczono na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wzmacnianie zabezpieczeń na granicy jest odpowiedzią na nasilające się próby nielegalnego jej przekraczania, często z pomocą zorganizowanych grup przemytników. Nowoczesne systemy monitoringu i szybkiego reagowania mają na celu skuteczniejsze wykrywanie i zapobieganie tego typu incydentom.
Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego w Olsztynie przeprowadzili szeroko zakrojone działania wymierzone w zorganizowaną grupę przestępczą. Z ustaleń śledczych wynikało, że grupa zajmowała się przemytem i wprowadzaniem do obrotu znacznych ilości środków odurzających oraz substancji psychotropowych na terenie województwa warmińsko-mazurskiego oraz w sąsiednich regionach. Ponadto członkowie grupy byli zamieszani w przestępstwa kryminalne, takie jak pobicia, rozboje i zmuszanie innych członków grupy do określonego zachowania. W wyniku przeprowadzonych czynności operacyjnych policjanci ustalili miejsca przebywania i zamieszkania członków zorganizowanej grupy przestępczej. Ze względu na informacje wskazujące, że podejrzani mogą posiadać broń, znajdować się pod wpływem narkotyków, a ich zachowanie może stwarzać zagrożenie, podjęto decyzję o wsparciu planowanych działań realizacyjnych przez jedenaście zespołów bojowych. W przeprowadzenie akcji zaangażowanych było blisko stu funkcjonariuszy z Centralnego Biura Śledczego Policji, samodzielnych pododdziałów kontrterrorystycznych oraz czterech jednostek organizacyjnych Straży Granicznej. W rezultacie przeprowadzonych działań zatrzymano siedemnaście osób. Podczas akcji oraz wcześniejszych realizacji ujawniono i zabezpieczono blisko szesnaście kilogramów amfetaminy o czarnorynkowej wartości osiemset tysięcy złotych, sześć kilogramów marihuany o wartości stu osiemdziesięciu tysięcy złotych, dwa kilogramy klefedronu o wartości stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych oraz pół kilograma kokainy o wartości stu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Sąd zastosował wobec dziesięciu osób środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Obecnie w śledztwie występuje dwudziestu dwóch podejrzanych, którym przedstawiono łącznie pięćdziesiąt jeden zarzutów, w tym między innymi zarzuty rozboju, kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, posiadania znacznych ilości narkotyków oraz wprowadzania do obrotu znacznych ilości narkotyków. Prokuratura Okręgowa dokonała również zabezpieczenia mienia należącego do podejrzanych na łączną kwotę blisko miliona złotych. W niedzielę siódmego lipca tuż po godzinie jedenastej doszło do niebezpiecznego zdarzenia na drodze ekspresowej popularnie zwanej Zakopianką. Dyżurny myślenickiej policji w ciągu kilku minut otrzymał wiele zgłoszeń od zaniepokojonych kierowców informujących o czerwonym samochodzie jadącym pod prąd jezdnią w kierunku Zakopanego. Po krótkim czasie patrol drogówki zatrzymał czerwoną Mazdę, która w tym momencie jechała już prawidłowo w kierunku Krakowa. Kierująca pojazdem sześćdziesięciotrzyletnia kobieta przyznała się, że to jej dotyczyły wszystkie zgłoszenia. Wyjaśniła funkcjonariuszom, że na Zakopiance w Pcimiu omyłkowo wjechała na jezdnię prowadzącą w przeciwnym kierunku. Gdy zorientowała się, że jedzie pod prąd, zjechała z trasy na najbliższym możliwym zjeździe, który znajdował się w miejscowości Stróża. W związku z popełnionym wykroczeniem sześćdziesięciotrzylatka została ukarana mandatem karnym w wysokości dwóch tysięcy złotych oraz otrzymała piętnaście punktów karnych.
Policjanci z bieruńskiej drogówki przeprowadzili w czwartek akcję kontrolną. W działaniach wykorzystano specjalistyczny pojazd zwany ruchomym stanowiskiem dowodzenia, wyposażony w zaawansowany system monitoringu i rejestracji wykroczeń drogowych. Funkcjonariusze koncentrowali się na monitorowaniu skrzyżowań, gdzie kontrolowali zachowania zarówno kierowców, jak i pieszych. Ruchome stanowisko dowodzenia to specjalistyczny pojazd, często przypominający dużą ciężarówkę z pudełkowatą zabudową, wyposażony w szereg kamer i rejestratorów. Dzięki temu policjanci mają możliwość skutecznego dokumentowania wykroczeń popełnianych przez kierowców, nawet jeśli nie zauważą obecności pojazdu służb. Pojazd ustawiany jest w strategicznych punktach, tak aby kamery mogły wyraźnie zarejestrować przewinienia drogowe. Podczas czwartkowej akcji w Bieruniu mundurowi odnotowali łącznie dwadzieścia wykroczeń popełnionych przez kierujących samochodami. Najczęstszym przewinieniem było wyprzedzanie na przejściu dla pieszych lub tuż przed nim. Kolejnym problemem okazało się przekraczanie dozwolonej prędkości w rejonie przejść dla pieszych. Takie wykroczenie popełniło dwunastu kierowców. Funkcjonariusze Wydziału do Walki z Korupcją w Łodzi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wpadli na trop przestępczego procederu, który swój początek miał już w dwa tysiące jedenastym roku. Sprawa okazała się niezwykle zawiła i wymagała od policjantów dużego zaangażowania oraz ogromnej wiedzy. Śledczy na bieżąco łączyli wątki i osoby zamieszane w ten korupcyjny proceder, co doprowadziło do ustalenia sprawców. Okazało się, że przedstawiciele jednej z firm, która posiada oddział w Łodzi, weszli w układ korupcyjny z prezesami i wiceprezesami łódzkich spółdzielni mieszkaniowych w celu uzyskania korzyści majątkowej. Chodziło o zawieranie umów na wymianę urządzeń pomiarowych w budynkach wielorodzinnych i zlecanie ich wykonania przez preferowane podmioty gospodarcze w zamian za łapówki. Prace instalacyjno-montażowe obejmowały między innymi wymianę wodomierzy, podzielników elektrycznych, głowic termostatycznych oraz wykonanie innych robót instalacyjno-montażowych w lokalach należących do spółdzielni. Ustalono, że wykonawcy przy wystawianiu faktur za wykonane prace doliczali od jednego do dwóch złotych za każdy wymieniony wodomierz i inne urządzenie pomiarowe, co przy ilości dotyczącej kilkudziesięciu tysięcy urządzeń stanowiło już znaczną wartość korzyści majątkowej. Pierwszą realizację policjanci z Wydziału do Walki z Korupcją przeprowadzili dziesiątego i jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. sześćdziesięciu funkcjonariuszy weszło wówczas do dwudziestu dwóch lokalizacji na terenie województwa i zatrzymało pięć osób w wieku od dwudziestu siedmiu do pięćdziesięciu lat podejrzanych o korupcję menedżerską. Byli to wykonawcy i podwykonawcy zleconych prac instalacyjno-montażowych. Podczas przeszukań policjanci zabezpieczyli między innymi dokumentację związaną z działalnością spółdzielni i podmiotów prowadzących usługową działalność gospodarczą, dzięki której wpadli na trop kolejnych przestępców.
Następne zatrzymania i przeszukania miały miejsce trzeciego i czwartego lipca tego roku. pięćdziesięciu policjantów weszło do piętnastu lokalizacji na terenie województwa łódzkiego i zatrzymało osiem osób w wieku od trzydziestu dziewięciu do siedemdziesięciu lat, w tym prezesów łódzkich spółdzielni mieszkaniowych podejrzanych o przyjęcie korzyści majątkowych w zamian za faworyzowanie przy przetargach określonych podmiotów gospodarczych przy zawieraniu umów na wymianę urządzeń pomiarowych. Na poczet przyszłych kar policjanci zabezpieczyli łącznie pieniądze w kwocie ponad stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Zatrzymani zostali doprowadzeni do prokuratury okręgowej w Łodzi, gdzie usłyszeli zarzuty dotyczące wręczania i przyjmowania korzyści majątkowych w łącznej kwocie około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych za nieuczciwe zachowania korupcyjne. Wobec prezesów, poza poręczeniem majątkowym i dozorem policyjnym, zastosowano zawieszenie w czynnościach członka zarządu spółdzielni mieszkaniowej. Za zarzucane podejrzanym przestępstwa grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Do tragicznego zdarzenia doszło w nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Na miejscu pożaru pracowali funkcjonariusze grupy dochodzeniowo-śledczej, kryminalni oraz biegły z zakresu pożarnictwa. Policjanci przesłuchali okolicznych mieszkańców i ustalili świadków, których zeznania mogły pomóc w wyjaśnieniu sprawy. Na miejscu zabezpieczono liczne ślady i dowody przestępstwa. Biegły z zakresu pożarnictwa już podczas pierwszych oględzin wskazał, że wysoce prawdopodobną przyczyną pożaru było podpalenie, co później potwierdził w wydanej opinii. Ponadto policjanci w toku śledztwa dowiedli, że sprawca celowo uniemożliwił ofierze wydostanie się z płonącego budynku. Śledczy sprawdzili wiele wątków, analizowali zebrane materiały, przeprowadzili liczne analizy kryminalistyczne, zabezpieczyli nagrania z monitoringu i zrealizowali szereg czynności operacyjnych. Na podstawie zgromadzonych materiałów typowano osoby, które mogły mieć związek ze sprawą. Wykorzystano najnowsze metody badawcze, a w efekcie tych działań pozyskano nowe, istotne dowody dotyczące zbrodni i jej potencjalnego sprawcy. W środę, przy wsparciu policjantów z samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego doszło do zatrzymania trzydziestotrzyletniego mieszkańca Gdańska. Zatrzymany mężczyzna usłyszał zarzut zabójstwa, a decyzją sądu został tymczasowo aresztowany. Za popełnioną zbrodnię grozi mu kara dożywotniego pozbawienia wolności. Kryminalni ze Sztumu zatrzymali dwóch mężczyzn w wieku dwudziestu sześciu i trzydziestu trzech lat, którzy wyspecjalizowali się we włamaniach do maszyn rolniczych. Straty spowodowane ich nielegalną działalnością oszacowano na ponad pół miliona złotych. Policjanci pracowali nad sprawą od początku bieżącego roku, gdy otrzymali zgłoszenie o włamaniu do ciągnika rolniczego na terenie powiatu sztumskiego.
W wyniku przestępstwa pokrzywdzony stracił urządzenie wraz z nawigacją o wartości kilkudziesięciu tysięcy złotych. Dokładna analiza zawiadomienia i przeprowadzone czynności doprowadziły funkcjonariuszy do kolejnych podobnych przestępstw, które miały miejsce również na terenie powiatów kwidzyńskiego, gdańskiego i nowodworskiego. Dzięki współpracy z policjantami z Komendy Wojewódzkiej oraz innych komend, policjanci ustalili tożsamość osób podejrzewanych o dokonanie włamań. Do zatrzymania doszło w ubiegłym tygodniu krótko przed godziną piątą na terenie powiatu malborskiego. W samochodzie, którym jechali, znaleziono skradziony chwilę wcześniej sprzęt do nawigacji od ciągników. Według wyceny pokrzywdzonego rolnika wartość odzyskanego osprzętu przekracza trzydzieści tysięcy złotych. Podczas przeszukań pomieszczeń zajmowanych przez zatrzymanych zabezpieczono klucze do otwierania maszyn rolniczych, łomy, latarkę, kominiarkę, rękawice robocze oraz pieniądze. Zatrzymani to dwudziestosześcioletni mieszkaniec powiatu malborskiego i jego trzydziestotrzyletni kolega z powiatu sztumskiego, którzy usłyszeli zarzuty kradzieży z włamaniem. Wobec obu mężczyzn zastosowano areszt tymczasowy. Kryminalni z Białegostoku zatrzymali mężczyznę, który groził dziewiętnastoletniemu obywatelowi Ukrainy z powodu jego przynależności narodowej. Do zdarzenia doszło w środę trzeciego lipca na plaży w Bondarach przy zalewie Siemianówka. Mężczyzna podjechał do sprzedającego bilety młodego Ukraińca i odmówił uiszczenia opłaty za parking. W pewnym momencie stał się agresywny, zaczął krzyczeć i ubliżać sprzedającemu, również w odniesieniu do jego narodowości. Następnie pokazał mu przedmiot przypominający broń, po czym zamknął szybę swojego pojazdu i odjechał. Obywatel Ukrainy zgłosił zajście policjantom następnego dnia. W piątek kryminalni z białostockiej komendy ustalili tożsamość sprawcy i zatrzymali go w miejscu zamieszkania. Okazał się nim czterdziestojednoletni mieszkaniec Hajnówki. Podczas przeszukania samochodu podejrzanego funkcjonariusze znaleźli dwa pistolety na dwutlenek węgla oraz lampę pojazdu uprzywilejowanego podłączoną do gniazda zapalniczki samochodowej. Dodatkowo w mieszkaniu mężczyzny ujawniono niewielkie ilości narkotyków. Mężczyzna został zatrzymany i usłyszał zarzuty kierowania gróźb na tle narodowościowym oraz posiadania narkotyków. Za popełnione przestępstwa grozi mu kara pozbawienia wolności do pięciu lat. W czwartek nad ranem dyżurny komendy policji w Białej Podlaskiej otrzymał zgłoszenie o mężczyźnie leżącym w parku przy ulicy Parkowej. Na miejsce przybyły służby ratunkowe oraz policja. Załoga karetki pogotowia stwierdziła zgon mężczyzny. Funkcjonariusze ustalili tożsamość zmarłego, którym okazał się pięćdziesięciojednoletni mężczyzna.
W trakcie prowadzonych działań bialscy kryminalni ustalili personalia osób, które jako ostatnie widziały pięćdziesięciojednolatka żywego. W wyniku podjętych czynności zatrzymano osiemnastoletniego mężczyznę podejrzewanego o udział w zdarzeniu. Z policyjnych ustaleń wynikało, że młody człowiek zadał pokrzywdzonemu ciosy w głowę, a następnie pozostawił go na miejscu zdarzenia. Powodem agresji miały być słowa wypowiedziane przez starszego mężczyznę. W weekend osiemnastolatek został doprowadzony do prokuratury, gdzie usłyszał zarzuty. Sąd zdecydował o zastosowaniu wobec podejrzanego trzymiesięcznego aresztu tymczasowego. Za popełniony czyn grozi mu kara nawet dożywotniego pozbawienia wolności. W miniony weekend przypadający na dwudziestego dziewiątego i trzydziestego czerwca funkcjonariusze ze wspólnego polsko-niemieckiego patrolu Straży Granicznej z Ludwigsdorf zatrzymali do kontroli drogowej obywatela Polski oraz Gruzji, którzy podczas kontroli okazali funkcjonariuszom podejrzane dokumenty. Trzydziestosiedmioletni Polak, zatrzymany do kontroli w miejscowości Jędrzychowice, przedstawił funkcjonariuszom podrobione ukraińskie prawo jazdy wystawione na jego dane osobowe. Dokument od razu wzbudził podejrzenia co do jego autentyczności, ponieważ odbiegał od obowiązującego wzoru. Z oświadczenia złożonego przez kierowcę wynikało, że blankiet prawa jazdy nabył za kwotę tysiąc sześćset dolarów amerykańskich od nieznanej mu osoby. Drugi z zatrzymanych mężczyzn, trzydziestodziewięcioletni obywatel Gruzji, podczas kontroli drogowej przeprowadzonej na autostradzie A cztery okazał swój gruziński paszport, w którym znajdowały się podrobione odbitki stempli kontrolerskich. Obaj mężczyźni zostali zatrzymani i usłyszeli zarzuty posłużenia się podczas kontroli podrobionym i przerobionym dokumentem. Za popełnione przestępstwo Polakowi i Gruzinowi grozi kara grzywny, kara ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat pięciu. W dzisiejszym wydaniu Polskich Wiadomości. Opłata środowiskowa jako nowe obciążenie dla kierowców od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Kontrowersyjna decyzja rządu. Po co Polakom komputer kwantowy, skoro będą go mieli Niemcy? Rekordowe oprocentowanie kredytów mieszkaniowych w Polsce. Rosjanie zintensyfikowali ataki na lotniska w obawie przed F szesnaście. Niemcy chcą obowiązkowej służby wojskowej dla kobiet. Orlen zwalnia osoby z nadania PiS. Około stu osób straciło pracę w ciągu dwóch miesięcy. Pamiętaj, że subskrybując nasz kanał i wciskając dzwonek, otrzymasz powiadomienia o nowych wiadomościach. Z tego ekranu zapraszam również do subskrypcji kanału Polskie Wiadomości.